Czołem! Z tej strony Taczewski. W dzisiejszym materiale będzie nóż po raz pierwszy od marki Badger Outdoor i przed Wami model Lobo. Zaczynamy ten materiał od krótkiego wstępu i jak wiecie, Badger Outdoor to ostatnio chyba dość mocno reklamowana, popularna marketingowo marka, chociaż były pewne kontrowersje, o tym też powiem, się odniosę. Natomiast jest to marka polska i jest to marka, która jest ponoć założona przez dwóch chyba, o ile się nie mylę, byłych specjalsów i oni, znając trudności i wymagania tegoż fachu, postanowili projektować i sprzedawać sprzęt, które tym wymaganiom byłyby w stanie sprostać. I na tym mniej więcej kończy się historia firmy. Portfolio tejże marki jest bardzo, bardzo, bardzo bogate. Mają ogrom różnych produktów i to zawsze budzi gdzieś tam skojarzenia z markami typu niemiecki Miltec, ukraiński M T A C i tak dalej, i tak dalej. Więc zapaliła mi się lampka, bo ja Badgera znałem głównie z multitooli. No i Badger to jest chyba Honey Badger, czyli miodożer i to jest ratel po polsku zdaje się. To jest bardzo niezniszczalny ssak. Naprawdę to jest malutki ssak, ale jest niezniszczalny wręcz. Strasznie agresywny. To jest naprawdę coś, co jest nie do zniszczenia, więc bardzo bym się cieszył, jakby ciężkiego B W P w Polsce nazwano właśnie Ratelem. Byłaby to świetna nazwa. Natomiast nazewnictwo sobie już zostawmy. Mają ładne logo, ładną kolorystykę, fajnie to wszystko wygląda i ja głównie kojarzę ich z multitooli. No ale w związku z tym, że mają takie duże portfolio, to od razu zaszło w mojej głowie podejrzenie, nawet nie wiedziałem, że to jest polska marka, że to jest po prostu rebrand. I ostatnio youtuberzy na YouTubie odkrywają, że to jest rebrand i wielkie oczy robią. Dla mnie to nie było żadne zaskoczenie, bo współczesny rynek pełen jest rebrandów z Chin, które po prostu są markowane w Polsce. Tak jest z Montisem, którego bardzo dużo jest teraz u mnie na kanale. Tak jest z tym Azymutem, tak jest też z M T A C-iem, tak jest też z Miltekami, tak jest też właśnie z Badger Outdoor. Fajnie, że mamy taką markę, bo według mnie lepiej kupić dobry rebrand niż słaby rebrand, to znaczy rebrand musi być dobry jakościowo, to po pierwsze. I druga zasada według mnie jest taka, że dobry polski rebrand jest lepszy od dobrego zagranicznego rebrandu, czyli kupujemy najpierw polskie, potem zagraniczne. Najpierw marżę budujemy w Polsce, a potem gdzie indziej. Dlaczego? Bo firmy, które kiedyś były rebrandami, na przykład były takie firmy zegarkowe w Japonii, albo były takie firmy motoryzacyjne w historii naszego świata, które najpierw były rebrandami, albo ściągały elektronikę, albo ściągały samochody, importowały i tak dalej. C D Projekt Red jest tego przykładem, który chyba Baldur's Gate importował, sprzedawał i tu dystrybuował w Polsce, a potem zaczęli tworzyć własne produkty, więc ja nie skreślam rebrandów, po prostu musi być jakościowy. Jak mam wybór, to wolę wspierać rebrand polski, krajowy niż zagraniczny. Więc jakbym miał porównywalną latarkę kupić jak od Montis, ale od zagranicznego producenta, albo porównywalny nóż jak od Badgera od zagranicznego producenta, czy też tam właśnie rebrandera, to wolałbym i tak polską markę. I to tyle z mojej strony odnośnie rebrandów. Mam nadzieję, że tutaj nikogo Nie rozczarowałem swoją postawą, tak po prostu uważam. Najpierw jakość, potem pochodzenie z naszego kraju, tu musi być marża, a potem dopiero możemy się zastanawiać, czy są lepsze produkty. Jak mam kupić coś tanio, bo nie mam na to budżetu, to nie kupię Spyderco za tysiąc trzysta złotych, czy nie kupię Zetki, czy nie kupię czegoś takiego, tylko kupię Lobo. I właśnie teraz powiedzmy sobie o cenie tego Lobo i o gwarancji. Zaczynamy od ceny i to jest najważniejsze, bo ogólnie na co dzień ten nóż kosztuje dwieście złotych. W tym momencie obecnie w największym chyba tego typu sklepie internetowym w Polsce kosztuje on dwieście złotych. I to jest cena regularna. Natomiast ja kupiłem go na Black Friday z jakimiś tam turbo zniżkami i wyszło mi lekko ponad stówę. Stówę z groszami. No i stwierdziłem, że za lekko ponad stówę to grzech nie skorzystać i wypadałoby go kupić, sprawdzić, zobaczyć, jak się zachowuje i zobaczyć, co on jest wart. Przy okazji troszeczkę poznać markę, bo na Multitoola od Badgera też przyjdzie czas. Natomiast jeżeli idzie o gwarancję, to ja właściwie nie wiem. Na Multitoole od Badgera, czym się bardzo często chwalą, dawana jest dziesięcioletnia gwarancja, ale tutaj nikt się niczym nie chwali. Podczas robienia researchu wszystkie te wyniki wyszukiwania mi wypluwały, że to też jest dziesięć lat gwarancji, ale nigdzie na stronie producenta, ani na stronie tego noża u głównego sprzedawcy nie widziałem takiej informacji, więc Was zapewnić nie mogę. Ja bezpiecznie założyłbym, że to są jednak dwa lata. Jeżeli marka nie chce tego klarownie wyjaśnić, to możemy po prostu założyć, że to jest dziesięć lat i jak powiedzą, że tak nie jest, to trzeba mieć pretensje do nich, że nie chcą tego na samym początku powiedzieć, ale być może to jest właśnie dziesięć lat i by było to bardzo ok, bo mało jest noży na polskim rynku, szczególnie rebrandowanych, które mają dziesięcioletnią gwarancję. W tej części to wszystko. Przejdźmy teraz do rzeczy fizykalnych. Ten segment tego materiału zaczniemy od materiałów. I tutaj mamy materiały dominujące dwa, to jest stal, jest to G dziesięć. G dziesięć mamy w dwóch kolorach, mamy dwie wersje kolorystyczne, czyli jest to wersja zielona, bardziej stonowana według mnie, i wersja czarna. Czarna jest mniej stonowana, bo ma tu przekładki takie czerwone, pomarańczowe, więc one są takie dość jaskrawe. Wersja zielona, jakby ktoś potrzebował do wojska, to wersja zielona jest bardziej stonowana i bardziej wojskowa. Jeżeli idzie o stal, to jakąś stal gdzieś tu mamy w okładzinach, nikt na ten temat nic nie pisze, ale jeżeli idzie o głownię, to mamy stal D dwa. No i oczywiście stal mamy też w klipsie, stalowe mamy też śruby i stalowe również mamy łożyska. Jak już mamy materiały, powiedzmy sobie coś o jakości wykonania. I ja muszę przyznać, że jakość wykonania no, zwaliła mnie troszkę z nóg, bo ja się w nożu za stówę, bo ja to trochę biorę pod uwagę, że to za stówę. Ja wiem, że on kosztuje dwie stówy i to naprawdę jest nóż, który na liście do dwustu złotych by się znalazł. Ale jeżeli idzie o właśnie nóż za stówę, za dwieście złotych, to ta jakość wykonania zrobiła na mnie fenomenalne wrażenie. Wszystkie metalowe elementy są piaskowane i wszędzie to widać, że to jest piaskowane, wszędzie to jest pięknie wykończone. Wycentrowanie jest bardzo ładne, czubek jest bardzo ładny, wszędzie jest wypiaskowane, wszędzie jest bardzo matowe, zadbane są szczegóły, tutaj nawet te dystanse są wypiaskowane, one są wszystkie takie w kolorze tytanu troszeczkę takiego zgaszonego Bardzo mi się to podoba i bardzo mi się podoba na piwocie tutaj mamy szlif słoneczny, taki znany z zegarków. To też na przykład w Night Wolfach występowało, ale to zawsze daje fajny, ładny efekt. Chociaż jakbyście chcieli taktyczność uprawiać leśną, to raczej to przysporzy Wam problemów, ale zawsze mazakiem można na czarno zamalować, więc naprawdę robi to bardzo dobre wrażenie i nóż jest przepięknie wykonany. No nie mam się do czego przyczepić. Ja sobie życzę, żeby wszystkie noże były tak wykonane i naprawdę w nożach za kupę pieniędzy. Naprawdę w nożach za kupę pieniędzy czasami człowiek no, takiej jakości się gdzieś tam no, nie doszuka, no a tutaj jednak jest, więc jest to naprawdę przepięknie wykonany nóż i odnośnie jakości wykonania nie mam się do czego przyczepić, bo naprawdę jest tutaj świetnie. Natomiast idąc dalej mamy wagę i waga już jest dość spora, bo to nie jest najmniejszy nóż i to są sto trzydzieści trzy gramy. Oczywiście w środku wszystko mamy powycinane, tam są takie powycinania wszędzie w tym szkielecie, w tych podkładkach, no ale jednak te sto trzydzieści trzy gramy są i ten nóż czuć w kieszeni, chociaż jeżeli ktoś ma większe ręce, to na pewno nie będzie mu to przeszkadzać, bo potrzebuje po prostu czegoś większego, nie musi to zawsze być Spyderco Dragonfly, wiadomo. I teraz wymiary. Jeżeli nóż jest złożony, to mamy sto trzydzieści siedem milimetrów po długości, na trzydzieści siedem milimetrów w najszerszym miejscu, na trzynaście milimetrów, oczywiście bez klipsa, grubości. Jak ten nóż sobie rozłożymy, to mamy dwieście dziesięć milimetrów od sztychu do samej tutaj tej tubki takiej, można powiedzieć, na dwadzieścia siedem milimetrów gdzieś tutaj jest w najszerszym miejscu, nie liczyłem głowni, tutaj liczyłem po prostu najszersze miejsce i oczywiście też na trzynaście milimetrów bez klipsa grubości. Tutaj akurat się nic nie zmienia. Jeżeli zaś idzie o głownię, to mamy osiemdziesiąt cztery milimetry po długości, ale to jest raczej głownia, gdzie jest krawędź tnąca. Ja bym tutaj tak do tego przyłożył uwagę, bo jak sobie mierzyłem suwmiarką, to właśnie to jest ten wymiar, bo tutaj jeszcze mamy takie wycięcie i to już jest troszeczkę dłużej. Szerokość w najszerszym miejscu tej głowni to jest trzydzieści jeden i pół milimetra i dwa przecinek dziewięć milimetra grubości. Ja uważam, że dwa i pół do trzy milimetry grubości to jest taki odpowiedni, mocny już nóż właśnie składany, ale jeżeli idzie o szerokość tej głowni, to się świetnie smaruje kanapki. Tu jest dziurka, niestety włazi tu syr, ale i masło, i inne kremy pistacjowe, albo jakieś tam inne masło orzechowe. No to wchodzi, no niestety. Paprykarz szczeciński też, ale bardzo przyjemnie smaruje się tym kanapki właśnie, <laughs> więc pod tym względem ten nóż jest świetny. W ogóle w kuchni całkiem nieźle ten nóż się spisuje, o czym za chwilę Wam też opowiem. No i jeszcze mamy śruby, tu mamy trzy i tutaj dwie, czyli razem pięć, no ale powiedzmy, że nóż trzyma się na trzech śrubach i są to torksy. Torksy typu T osiem i jednym bitem możecie rozkręcić cały nóż.
Zaczynamy tradycyjnie od tyłu i jak widzicie, mam tutaj założony ogonek, ale nie ma tutaj otworu. Otwór, powiedzmy, że potrafi troszeczkę ulżyć w kieszeni, no bo dzięki temu mamy lżejszą konstrukcję, bo część stali jest wycięta. No ale tutaj takiego rozwiązania nie mamy, za to też nie mamy w teorii osłabienia konstrukcji. Tutaj mamy dodatkową belkę na ogonek. Ja uważam, że jest to chyba najbardziej estetyczne rozwiązanie i bardzo mi się podoba. Ładniej też ten ogonek się zawsze układa i odwrotnie, w innej płaszczyźnie się w ogóle układa, więc ten ogonek bardzo ładnie tu wygląda. Taki sobie wziąłem wojskowy. Oczywiście, żeby pasowało, wiadomo, bo zielony nóż, wszystko musi być taktyczno-zielono-wojskowe, w końcu takie, a nie inne czasy mamy. Więc naprawdę ta dodatkowa belka właśnie na ogonek bardzo mi się tutaj podoba, wszystko pięknie gra. Jak widzicie, mamy tutaj też dwa dystanse, bardzo ładnie wyglądają, więc to jest jakby wszystko tutaj. Na te dystanse mamy również skręcony nóż i na jednym z nich trzyma się też klips. I właśnie jeżeli idzie o klips, to klips jest tip up, bardzo deep carry, naprawdę trudno zauważyć ten nóż w kieszeni. Trzeba mieć ten ogonek i za niego sobie wyciągać, więc cieszę się, że on tutaj jest, bo brudnymi, spoconymi, mokrymi, zziębniętymi rękami czasami trudno jest zdobyć nóż, szczególnie jak się ma tą krawędź kieszeni taką bardzo grubą, no to czasami jest trudno. Natomiast tutaj klips jest dość sprężysty, jest mocny, ale wystarczająco jest sprężysty, jest taki dość, no powiem, złoty środek tutaj naprawdę zastosowany. No i jeżeli idzie o klips, to też jest ładnie wypiaskowany, ale niestety jest tylko jednostronny, prawostronny tak naprawdę. Nie może być lewostronny, zupełnie nie rozumiem czemu, po co, jakby nie dało się, to jest takie trudne, żeby tutaj to zrobić, tym bardziej, że jedna śruba już tu jest, mogłoby być wycięcie po prostu i tyle. Ja wiem, estetycznie wyglądałoby to gorzej, ale bardziej uniwersalne. No i nie ma możliwości zamontowania go oczywiście tip down. Ja, jak wiecie, mówię, że to nie jest czubkiem do góry, tylko to jest dupką do góry, bo to potem w O T F-ach się komplikacje robią i to wcale dobrze nie wychodzi, więc tutaj jest dupką, pupką do góry po prostu. Klips tutaj nie jest najmocniejszą stroną, ale nie pod tym względem, że jest zły, tylko po prostu jest mała możliwość konfiguracji pod siebie właśnie tego noża, a właściwie tej możliwości konfiguracji nie ma. I dalej otwórzmy sobie go i powiedzmy coś o ergonomii. Jak wiecie, ja nie jestem fanboyem dużych noży. Dla mnie są po prostu za ciężkie i zbyt nieporęczne, żeby je na co dzień nosić. Noszę, jak widzicie, tutaj mamy Spyderco Sage pięć, noszę i tak już dużego jak dla mnie Benchmade'a Bugouta w wersji jakiejś tam żółtej. No to to są takie noże, które ja noszę. Noszę też Victorinoxy. Ja nie lubię zbyt dużych noży. Bardzo dobrze wspominam C V V Elementum, to był fajny nóż, Soga Terminusa bardzo dobrze wspominam, chociaż blokadę źle wspominam, ale ogólnie nóż był spoko. Natomiast duże noże mają lepszą zazwyczaj. Nie zawsze, ale zazwyczaj mają lepszą ergonomię. I tutaj to się potwierdza, bo ten nóż ma świetną ergonomię. Klips mi się w ogóle nie wbija, bo jest dość płaski. Bardzo dobrze kładzie się tutaj ręka na tej rękojeści. Jak widzicie, no ja nie mam jakiejś przesadnie wielkiej dłoni, jestem Taki mniejszy człowiek niż większy i tutaj mam jeszcze jakiś zapas, więc z ogonkiem nawet jak ktoś ma dużą rękę, to będzie mógł pewnie trzymać ten nóż. Przepiękna jest tutaj zatoczka, bardzo bezpieczna. Dłoń się nie będzie zsuwać gdzieś tam na ostrze, więc tu jest bardzo bezpiecznie, no bo mamy tutaj jelec i to dość mocno wystający, co jest super. Dość prosta jest ta krawędź wszędzie, tu są proste kształty, więc te proste zazwyczaj są najlepsze. Jak nie ma podcięć specjalnych na trzydzieści palców, no to wtedy dobrze i wygodnie układa się dłoń na takiej rękojeści. Naprawdę tutaj ergonomicznie ten nóż jest bardzo wygodny. I jeżeli chodzi o takie prace bardzo delikatne, bo on dobrze struga patyki, ale on struga tak ok po prostu. To nie jest tak, że on się wgryza, bo to jest związane ze stalą też i z wyostrzeniem tego noża. On jeszcze nie był ostrzony. To jest fabryczna ostrość, ja w kuchni dużo nim pracowałem, trochę gałęzi postrugałem, głównie tyle. No ale trochę nim popracowałem i jeżeli idzie o te najbardziej takie, wiecie, delikatne czynności, najbardziej dokładne czynności, to tutaj jest takie wcięcie i jak ktoś ma w miarę małe ręce, tak jak moje, to sobie może zaryzykować i ten palec położyć, ale mocno trzymać na jelcu. To wtedy można sobie w ten sposób pracować, gdzieś tam jeszcze dodatkowo poprawiając chwyt i tak bardzo dokładnie tą głownią pracować. Ale dla kogoś z dużymi rękami, a raczej to jest nóż dla takich ludzi, ten choil, to wcięcie, ten finger choil, jak niektórzy mówią po amerykańsku, nie nadaje się do tego, żeby tu trzymać rękę. Kizer October to był nóż, gdzie miał specjalnie zrobiony właśnie ten obszar na położenie palca i tam to idealnie grało i to był też świetny nóż do E D C tak w ogóle. Ale tutaj no to dla kogoś z dużym palcem wskazującym raczej nie zagra, więc to nie jest dla każdego. Jeżeli idzie o rampę, to jest przepięknie wycięta, jest delikatna, ale mocno wyczuwalna, czyli nie szarpie, nie rani, ale jest mocno wyczuwalna. Dla mnie jak zwykle, to też jest pewnie zabieg estetyczny, dla mnie jak zwykle mogłaby być dłużej, szczególnie, że ja mógłbym położyć na głowni palec tutaj i ta rampa przydałaby się jeszcze dalej, gdzieś do połowy noża nawet. I mi osobiście w ogóle by nie przeszkadzało to wyglądowo, jakby tutaj była rampa jeszcze. I jakby się tutaj zaczynała, bo tutaj na okładkach nigdzie też rampy nie mamy, co też świadczy pewnie o cięciu jakichś tam kosztów. Ergonomicznie jest naprawdę świetnie i bardzo mi się dobrze ergonomicznie zarówno prawą, jak i lewą ręką używa, chociaż dla leworęcznych ten klips będzie gdzieś tam troszeczkę uwierał. Zawsze jest tak trochę, że jak jest jednostronny klips, to leworęczni mają po prostu gorzej i nie każdy model im przypasuje. I teraz cała mechanika, czyli otwieranie, blokowanie i sposób tego otwierania. Mamy tutaj dwa sposoby. Mamy tutaj otwór i ten otwór jest do wolnego otwierania. W rękawicy według mnie, ja zakładałem różne modele, żeby sprawdzić, według mnie to nie działa. Jak założycie sobie zimową, grubą rękawicę jakiegoś Mechaniksa, szczególnie takiego, wiecie, jeszcze wzmocnionego Impacta czy coś, Impacta, Impacta chyba, no to nie zadziała. To naprawdę jest średnio. Jak sobie porównacie ten otwór, a ten spiderkowy otwór, no to jest dzień do nocy. Ja uważam, że to nie zagra.
No i ten otwór to jest taki, taki mech. Ale ja mam wszystkie noże otwierane albo z otworu, albo z kołka, więc miło było wrócić do flipera. I flipper jest bardzo wystający, bardzo wyczuwalny, bez żadnej rampy, ale naprawdę świetnie działa, bardzo łatwo się go używa, można go używać jako zapalniczki, jakby ktoś potrzebował, bo tak też się da, albo właśnie gdzieś tam z połowy palca różnie ludzie otwierają, czasami otwierają tym, więc bez problemu w każdej pozycji da się tego flipera używać, więc ten flipper jest mocno na plus, tym bardziej, że tak jak Wam mówiłem, jak sobie otworzycie, to robi za świetny jelec i bardzo ładnie zabezpiecza dłoń przed ześlizgiwaniem się właśnie na ostrze, co jest super, bo bezpieczeństwo też jest ważne. Jeżeli idzie o mechanikę, to jak widzicie, mamy tutaj łożyska i są to łożyska metalowe. To jest już taki standard, klasyk w chińskich nożach, nawet za stówkę, jak sobie na AliExpress kupicie. Te wszystkie Kubeje, Petrified Fishe, S R M-y i tak dalej, wszędzie tam kładą łożyska. Od Sanrenmu się chyba zaczęło właśnie tych dziewięćset dziesiątek legendarnych i naprawdę tutaj gładkość jest fenomenalna, ale to też wynika z tego, że ta głownia jest dość ciężka, więc jak macie cięższą głownię, to też łatwiej jest grawitacyjnie zamykać taki nóż, więc ta płynność wydaje się większa niż w rzeczywistości jest, bo gdybyście mieli tu lżejszą głownię, to też by było troszeczkę inaczej. Naprawdę bardzo płynny jest ten nóż, ładnie wycentrowany, nie ma się tu do czego przyczepić, bo w wielu nożach się to dziwnie może poukładać i naprawdę bardzo dobrze się go używa, bardzo dobrze się nim klika, więc jak ktoś jest klikaczem, to sobie może kupić, bo będzie klikał cały czas i denerwował wszystkich naokoło tym właśnie klikaniem. Jeżeli idzie o blokadę, to mamy tu klasyczny liner lock i on zachodzi do około czterdziestu procent głowni i jest to około milimetr, może troszkę ponad milimetra grubości dla tego linera. Liner lock to jest najsłabsza ze wszystkich takich szybkich blokad, więc nie oszukujmy się, to nie jest coś, co utrzyma Was przy życiu nad przepaścią. Natomiast to jest zwykła, normalna, dobra blokada do noża. Też nie przykładajmy aż takiej wielkiej wagi do zablokowania ostrza, bo już nagle złamie nam się na rękach. No jak nie będziecie stara dwa sześć sześć podnosić na tym nożu, to się Wam ten nóż na rękach nie powinien zamknąć. Liner lock jest ok, bo jest po prostu szybką blokadą i wymaga oczywiście drugiej subblokady, która się po jakimś czasie zużywa, długim, ale jednak, i to jest detent ball, czyli właśnie ta kulka, która utrzymuje ten nóż, żeby się nie otwierał. I tu moje zdziwienie, bo nawet mocno trzęsając tym nożem, to ten detent trzyma, więc naprawdę się nie otwiera i naprawdę jakościowo jest tutaj pod tym względem też dobrze. No ale to tak mniej więcej wygląda. Film o blokadach i subblokadach w nożach składanych, przynajmniej o takich jak tutaj ta, też robiłem. I na samym końcu to, co w nożu najważniejsze, czyli ostrze, głownia. I tutaj mamy klasycznego spear pointa z niepełnym płaskim, to jest takie cztery piąte gdzieś mniej więcej. To nie jest pełny płaski, bo widziałem w materiałach reklamowych. To nie jest pełny płaski, więc mamy tutaj spear point plus niepełny płaski. I mamy tutaj stal D dwa piaskowaną. I teraz tak, jeżeli idzie o głownię, to nie ma się o co przyczepić, bo jest to taki dość złoty środek użyteczności, fajna przebijalność, całkiem niezłe właściwości tnące jak na te dwa przecinek dziewięć milimetra. Stal też klasyczna, bo D dwa, Więc wszyscy wiedzą, jak się D dwa zachowuje, bardzo klasyczna stal, znana chyba z osiemdziesiąt lat już na świecie. No ale jeżeli ktoś poszukuje noża ze stali nierdzewnej, to tutaj niestety tego nie znajdzie, bo D dwa to jest stal semi-stainless, czyli tam półrdzewna, że ona czasami potrafi przyrdzewieć. Natomiast jeżeli idzie o całość, to głownia jest ok, całkiem fajnie się smaruje właśnie chleb, całkiem nieźle się kroi butelki, sznurki i tak dalej, to wszystko jest dość wygodne, ale ja się przyczepię, bo ja się zawsze czepiam, więc żeby nie było tak słodko, to się przyczepię. Jeżeli mamy tutaj krawędź tnącą osiemdziesiąt cztery milimetry i tutaj mamy to wcięcie. I to wcięcie jest za małe dla wielu ludzi, żeby trzymać tu bezpiecznie palec, bo można się naciąć. I ono ułatwia ostrzenie. Ale żeby ułatwić komuś ostrzenie, to nie trzeba robić takiego wielkiego wcięcia, tylko można było przedłużyć jeszcze tą krawędź tnącą i zrobić znacznie mniejsze wcięcie. Ja wiem, że to ktoś projektował i po prostu tak sobie wymyślił, no ale niestety, przykro mi, według mnie można było to bardziej utylitarnie zrobić po prostu. Może mniej ładnie, ale bardziej utylitarnie. Trochę inaczej by to wyglądało. No już i tak mamy tutaj fajną zatoczkę, więc można dość mocno te palce wysunąć i gdzieś tam pracować i jeszcze dodatkowe parę milimetrów ostrza by się gdzieś tutaj zdało. No ale tak ktoś zadecydował i tak jest. I jeszcze jedna rzecz, nikt nigdzie nie podaje, do jakiej twardości hartowane jest to ostrze, więc nie wiem, ile to jest H R C. Można założyć, że to jest pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt jeden H R C, bo w sumie zazwyczaj tak jest, ale czy tak jest, tego nie wiem. D dwa się nie ostrzy trudno według mnie, D dwa też w miarę długo trzyma ostrość, więc to nie jest tragedia. Ja uważam, że hartowanie jest równie ważne co dobór stali, bo jak wybierzecie sobie najlepszą stal, ale słabo zahartuje ktoś, no to, to po co Wam ta stal? To i tak plastelina wyjdzie. A jak ktoś weźmie nawet słabą nierdzewę, ale dobrze obrobi cieplnie, tak jak robią to Victorinoxy, to naprawdę całkiem nieźle to potem pracuje. Więc tutaj tego nie znamy. No i teraz przejdźmy już do podsumowania, bo chyba wszystko, co wiedziałem, to o tym nożu Wam powiedziałem. Reasumując ten materiał, dostajemy G dziesięć, dostajemy D dwa, nie wiemy do ilu H R C i dostajemy całkiem ładny projekt w dwóch wersjach kolorystycznych, czyli niedużej liczbie. Nie wiem, skąd jest nazwa Lobo, czy ktoś się zajarał po prostu komiksami D C i postacią Lobo, która by the way ma się chyba w nowym filmie o Supergirl pojawić, tam gdzieś mignął mi, więc może ten Lobo w końcu będzie, bo to jest taka postać bardzo fajna do wykorzystania, ale jej nie było. Kto nie wie, ten niech sobie sprawdzi, Lobo jest sztos. Nie wiem, skąd ta nazwa, ale ogólnie jeżeli idzie o projekt, to jest to trochę taki projekt jak tysiąc innych. Jeszcze Badger ma jakieś inne tam projekty i one mi się dużo mniej podobały. W ogóle te wykończenia takie pasiaste już w ogóle mi się nie podobały, więc wybrałem projekt, który mi się z tych podobnych bardzo cenowo, bo oni chyba mają trzy modele w ofercie w dwóch wariantach kolorystycznych każdy, to wybrałem właśnie ten, bo ten mi się najbardziej podobał i wszystkie były w podobnych pieniążkach, więc już wiecie, że innych Badgerów, dopóki nowe nie wyjdą, pewnie u mnie nie zobaczycie, bo po prostu ten mi się najbardziej podobał. I ma wady ten projekt, bo tutaj jest wada, to To, to, to po co to jest? To jest według mnie tylko bajer, żeby to wyglądało. O, jak sobie macie, to taki jest, wiecie, taki trochę ma przypominać jakieś amerykańskie customowe noże właśnie, takie, wiecie, robione na zamówienie. No nie wiem, no tak mi się wydaje, że to po prostu tak było zrobione. Ogólnie projektowo są tu mankamenty, tak jak ten klips jest mankamentem, ale mamy tu świetną, fenomenalną wręcz jakość wykonania, pod warunkiem, że hartowanie jest dobre, no bo hartowania ja Wam nie sprawdzę, ja nie mam twardościomierzy, to jest po prostu tylko na moje oko i na moje odczucia, ale projekt jest powiedzmy z mankamentami, ale bardzo dobry, utylitarny, użytkowy. Do tego mamy bardzo ładne wykonanie, do tego mamy klasyczne w tym budżecie materiały. I ja Wam powiem tak, za dwie stówy, no to ja bym go od razu nie kupił, tego noża za dwie stówy. Jeżeli potrzebujecie, jeżeli Wam się podoba, to nie mam nic przeciwko. Ale skoro już się raz dało kupić za stówę, albo można by było go wyrwać za sto pięćdziesiąt, sto trzydzieści, sto czterdzieści złotych, im mniej, tym lepiej. Wiadomo, po co komuś marżę płacić? To ja bym go brał. Za stówę to jest absolutny hit. Natomiast im bliżej tych dwóch stów, no to już od Was zależy, czy po prostu konkurencja, na którą patrzycie, na ich rozwiązania, ich jakąś technologię, inne stale, bo czasami się zdarzają, no to musicie sobie odpowiedzieć na to jedno bardzo: czy chcecie po prostu taki nóż, a nie inny.
Ważne pytanie.
A może chcecie inny model od Badgera, bo to są bardzo podobne pieniądze i wtedy głownia będzie inna, może wykończenie będzie inne, albo trochę kolory będą inne. I ogólnie ten nóż jest na plus. Nawet za dwie stówy to uważam, że czego wymagać więcej. Co można więcej chcieć od noża składanego na co dzień noszonego, żeby po prostu ciąć paczki, kartony, jakieś tam tasiemki, butelki, sznurki, otwierać coś, smarować kanapki i tak dalej. Do, do niczego więcej nie będziecie tego noża używać, więc ja uważam, że tutaj akurat za dwie stówy jest spoko, ale skoro da się wyrwać go taniej i udowodniłem to, bo ja kupiłem go za tam lekko ponad stówę, to po co kupować za dwie stówy? Warto może poczekać i kupić go taniej, ale nawet za dwie stówy ja ten nóż i tak polecam. I taki jest mój werdykt. I to by było wszystko na dziś, więc jeżeli podobał Ci się ten film, to zostaw pod nim łapkę najlepiej w górę oraz subskrypcję na kanale, najlepiej z dzwoneczkiem i powiadomieniami. Ciebie nic nie ominie, a ja będę doceniony przez algorytm. Więc jeżeli doceniasz moją pracę, pozwól docenić mnie algorytmowi. Również podbijaj te filmy, bo to jest bardzo ważne, o tym też przypominam. Oczywiście można też moje zasięgi poszerzać poprzez pisanie komentarzy, te na siedem, osiem, dziewięć, dziesięć słów i tak dalej, oraz komentarze, jak już Wam się nic nie chce, z hashtagiem Ataczewski też tam gdzieś można sobie wrzucić w ramach właśnie takiej solidarności i wsparcia ze mną. No ale oczywiście komentarze są do wyrażania własnych opinii, więc piszcie mi, co sądzicie o tym nożu. Czy Wam się podoba, czy nie, czy byście kupili go, czy nie, czy jest lepsza konkurencja, może macie jakieś alternatywy, to ja sobie skonstruuję kolejny materiał o nożach do dwustu złotych. Piszcie mi w komentarzach, co sądzicie, piszcie o propozycjach swoich własnych, o konkurencji i piszcie, czy ten nóż, no, skradł Wam serce. No, napiszcie swoją opinię. Jedyne, o co jak zwykle proszę, to o kulturę wypowiedzi. No i znajdziecie mnie nie tylko tutaj na tym kanale na YouTube, ale również na Instagramie, na Twitterze Xie, na Threads, na TikToku, na fanpage'u tego kanału, na Facebooku oraz na fanpage'u i na kanale Do Potęgi. A tymczasem nie pozostaje mi nic innego, jak pożegnać się w tradycyjny sposób, dlatego trzymajcie się tam ostro i pozdrawiam.